Cześć kochani, witam się z Wami ponownie w kolejnym odczycie na moim kanale. Dziś, jak już widzicie po tytule, odczyt tarota, co ma w głowie, co ma w sercu. Wizualizujcie osobę z Waszego serca, z Waszej myśli podczas wyboru karty, na którą będzie robiony odczyt. Za chwilę też te karty Wam pokażę, kartę numer jeden i kartę numer dwa. Przypominam na wstępie, czytanie jest czytaniem ogólnym, nie z każdym może rezonować. Jednakże chcę też tutaj Wam dać informację, bo Was przybywa, jestem niezmiernie szczęśliwa z tego powodu, iż kochani, od jutra wchodzi promoc-, promocja na czytanie u mnie, co ma w głowie, co ma w sercu. E, oczywiście to, co dziś będzie, to są, to jest konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź. E, a w czytaniu, co ma w głowie, co ma w sercu, jest więcej pytań zawartych, ale to wtedy, jeżeli już do mnie napiszecie, ja Wam wyślę w ramach informacji mm, dostępne czytania, odczyty, jakie robię z kart tarota oraz jakie pytania wchodzą w skład tego odczytu dla Was, które będzie w cenie promocyjnej. Także zapraszam do kontaktu, jeżeli jesteście takim czytaniem zainteresowani, kochani. Ja już bez zbędnego przedłużania przechodzę do odczytu dla Was, na który serdecznie Was zapraszam i do wyboru kart, które dzisiaj dla Was przygotowałam. jeden i kartę numer dwa, żebyście mogli sobie wybrać, tak? Która z kart z Wami będzie, która z kart Was przyciąga do siebie i na tą kartę ja zrobię Wam odczyt. Ja Wam pokażę kartę numer jeden. W sumie może nawet zrzut nie jest potrzebny, bo widzę, że tu bardzo dobrze widać, kochani. Tak, o, zobaczcie, to jest karta numer jeden. Karta numer jeden, przyjrzyj się, przystopuj, jeżeli czujesz taką potrzebę, więcej czasu, zastanów się. To jest karta numer jeden. Ty wizualizuj osobę z Twojego serca, osobę z Twojej myśli, osobę, na którą będziemy stawiać karty, tak? A to jest karta numer dwa. I tak samo wizualizuj myśl o osobie z Twojego serca. Jeżeli dokonasz tego wyboru, tej karty, ta karta będzie przewodnikiem Twojego dzisiejszego czytania, kochani, tak? No i co? Zapraszam Was do tego odczytu. Kochani, przy karcie numer jeden, którą sobie wybraliście, karty oczyszczę.
Zaczynamy.
Tu mam świece, kryształy. Wy teraz tego nie widzicie, ale w ogóle jeszcze chciałam powiedzieć, że w najbliższych dniach, myślę, że wtorek, środa, może jutro pojawi się transmisja z kamieni naturalnych z biżuterii u mnie, którą ja robię. Dawno już nie było takiej transmisji, ale Wam to zrobię, już jestem praktycznie do tego przygotowana. To tak tylko odbiegając od tematu, na marginesie, bo o tym zapomniałam. Jeżeli będziecie zainteresowani również do tego filmu z, z transmisji z biżuterii, Was zapraszam i już wracam, bo karty oczyszczam i sprawdzamy kartę anielską przy Was, kartę radę, wskazówkę przy tej relacji. To jest konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź dla Was.
Kochani, karta, która Wam tutaj wyszła, wypatruj znaku. Karta oznacza, iż w najbliższym czasie, albo już część z Was odczuwa intuicyjnie, podświadomie, że coś zacznie się dziać w Waszym życiu, coś zacznie się zmieniać, że coś po prostu tąpnie, że coś się zbliża, czujecie energetycznie, że coś się do Was zbliża. Wypatruj znaku przy tej relacji Waszej. Karta z reguły mówi, że nadchodzą zmiany w Waszej relacji, w Waszej znajomości, które Ty już możesz odczuwać podświadomie, intuicyjnie, czujesz wewnętrznie, energetycznie, że coś wisi Ci nad głową, tak? Tak mi wychodzi w kartach. A teraz, kochani, którą talią ja bym Wam... Ja jeszcze Wam zrobię, zanim, to zrobimy też orakle miłości. Tak, sprawdzimy przy Was orakle miłości. Sprawdzimy orakle miłości. O, kochani, karta, która Wam tutaj wyszła. Przede wszystkim nie rezygnuj z tej relacji. Nie rezygnuj z relacji. Tylko dlatego, że są przeszkody. Daj szansę jeszcze tej relacji. Kolejna karta. Otwórz swoje serce. Otwórz sobie swoje serce na to, co nadchodzi przy tobie. Co nadchodzi. Otwórz swoje serce. Czyli karty widzicie, wypatruj znaku, otwórz swoje serce na to, co cię czeka, co nadchodzi w tej relacji przy tobie. Te karty są pozytywne, od razu mówię, nie, że to nadchodzi nie wiadomo jakieś tutaj, wiecie, tąpnięcie w sensie rozstanie czy coś, yy, chociaż nie wykluczam takiej możliwości, dla części z Was oczywiście, ale te karty, które tu wyszły w orakle, są kartami pozytywnymi. No i dobra, sprawdzamy, kochani, kartę oczyszczam i sprawdzamy najpierw, co ma w głowie. Co ma w głowie osoba, o, osoba, o której myślisz. Osoba na ten moment, na tą chwilę ma w głowie jakąś kłótnię, zawirowania w swoim życiu, problemy osobiste. Ma w głowie sprawy, zobowiązania rodzinne, które blokują lub, lub trzymają tę osobę, osobę w miejscu. Dla części z Was karty mi tu pokazują osobę spod znaku ryb, bliźniąt, raka i skorpiona, kochani. Co ma w głowie ta osoba? Przede wszystkim problemy i kłopoty osobiste. Przede wszystkim jakieś kłopoty rodzinne. Nie jest to osoba szczęśliwa. Nie jest to osoba ani szczęśliwa, ani spełniona. E, jakby, wiecie, Ja często tego używam słowa, bo mi się to bardzo stwierdzenie podoba i bardzo ładnie opisuje taką sytuację życiową, jakby ta osoba szła pod górkę ciągle. Jakby to, czego, jakby to, czego on, ona pragnie, się w tym momencie nie liczyło. A ważniejsze były inne sprawy, które niestety też tą osobę jakby blokują i unieszczęśliwiają tu i teraz, w tym momencie. Zobaczymy, co ma w sercu. Osoba, patrzcie, jak mi się karty wywijają. Co ma w sercu? Szczególnie, kochani, koziorożce już mi tu wychodzą. Koziorożce, byki. Co ma w sercu? Hmm. Co ma w sercu? Ciebie. W sercu ma ciebie, w sercu ma miłość, w sercu ma tęsknotę. Również jest bardzo duża tęsknota. Dla części z Was widzę karty, które mówią o zawieszeniu w relacji, o problemie ze spotkaniem się, o braku kontaktu lub ten kontakt, lub jesteście daleko od siebie, jest jakiś dystans między Wami dla części z Was. Ta osoba w sercu ma Ciebie. Ta osoba o Tobie myśli. Ta osoba o Tobie śni. Na tu i teraz jesteś w karcie pokusy, słabości, pragnienia, pożądania i miłości. Yy, tak, kochani, w kartach mi tu wychodzi dla Was. Tak mi w kartach wychodzi dla Was. Dla karty, którą sobie wybraliście. Oczywiście piszcie w komentarzu, zostawcie ślad po sobie, subskrybujcie, komentujcie, będzie mi niezmiernie miło. Jeżeli zostawicie jakiś ślad po sobie. Oczywiście ja przechodzę do karty numer dwa. Jeżeli jesteście tym odczytem zainteresowani, również do tego odczytu Was serdecznie, kochani, zapraszam.
No i kochani, mam kartę numer dwa.
Kartę, którą sobie wybraliście, tak. I tak dla tej karty, jak dla poprzedniej, stawiam kartę anielską. Zobaczymy, co w kartach tu przy Was wyjdzie, co się pokaże. Karty pokazują polepszenie sytuacji dla Ciebie, polepszenie sytuacji w Waszej relacji, polepszenie sytuacji między Wami. Na ten moment, na tą chwilę. Sprawdzamy karty Orakle Miłości, co przy Was, kochani, co karty pokażą, jaką dadzą wskazówkę, radę, informację, w zależności od tego, jaka Wam o, karta wyjdzie. Zostań optymistycznie nastawiony, nastawiona odnośnie Twojego życia uczuciowego, miłosnego, odnośnie osoby, o której myślisz. Pozytywne myślenie i wiara przyciągnie do Ciebie miłość, kochani. Pozytywne myślenie i wiara przyciągnie do Ciebie miłość. Czyli polepszenia. Karty się uzupełniają, kochani.
Idziemy dalej. Sprawdzamy oczywiście. Po pierwsze, tylko że może teraz zrobimy inną talią dla Was. Co on, ona ma w głowie? Co ma w głowie? Ja Wam powiem, że w czytaniu y, prywatnym, bo tu jest konkretne pytanie do tarota, konkretna odpowiedź. E, To czytanie ma więcej pytań w sobie, czyli te, które ja Wam bym robiła prywatnie, wygląda inaczej, jest więcej pytań w tym czytaniu. Ale to tak jak mówię, jeżeli będziecie takim czytaniem zainteresowani, to czytanie jest teraz w promocyjnej cenie. Zapraszam do kontaktu, ja Wam wszelkie informacje prześlę, jakie pytania wchodzą w skład tego czytania. No i dobra, idziemy dalej. Co ma w głowie? Jakąś sytuację, z której szuka wyjścia, rozwiązania z sytuacji. Co ma w głowie? Spotkanie. Chce spotkania, myśli o spotkaniu, e, myśli o wiadomości, o, ro, o rozmowie, ale ta osoba chciałaby albo Cię odwiedzić, albo się z Tobą spotkać, albo być blisko Ciebie. Tak czy tak, w głowie ma spotkanie, rozwiązanie jakiejś sytuacji, w której jest obecnie, szuka rozwiązania dla spraw, które ją go męczą. Przede wszystkim ma problemy jakieś przy pracy lub z pracą lub z pieniążkami i to też y, szuka rozwiązania dla tej sytuacji. Co ma w głowie? W głowie ma myśl o wyjeździe, wyprowadzce nawet, wyjeździe zagranicznym y, i tu mi wychodzi taki wyjazd właśnie związany z pracą, z finansami, z pieniążkami, tak? Jakiś wybór, który ta osoba chce podjąć, dokonać jakiegoś wyboru. Co ma w sercu? Co ma w sercu osoba, o której myślisz? Ta osoba boi się do czegoś przyznać, boi się czegoś ci powiedzieć. Ty czujesz, że coś może być nie tak. Co ma w sercu? W sercu ma jakąś wiadomość, informację. W sercu ma miłość. W sercu ma miłość, w sercu ma chęć spotkania, w sercu ma żal, że coś między wami się wydarzyło, co wydarzyć się nie powinno. Żałuje jakichś słów, żałuje swojego zachowania. E, tak mi w kartach wychodzi. Karty działają w dwie strony. Ty też możesz tak się czuć, że ty możesz czegoś żałować. Ale tak jak w to widzę tu, to żałuję jakiegoś zachowania, jakichś słów, sytuacji, która się między wami wydarzyła, wymiany zdań, właśnie jakiegoś tutaj, no tak nie powinno się stać. Ta osoba y, cię kocha, jesteś w jego, jej sercu. Od razu mówię, Ta osoba w tej karcie nie patrzy na miłość przez pryzmat, ja nieraz to powtarzam też, bo to też ładnie ujmuje mi tą informację w kartach. Nie patrzy przez pryzmat romantyzmu. To nie jest domator. To nie jest mężczyzna domator lub kobieta taka, wiecie, stricte matka Polka. Nie. To jest osoba o wysokiej energii i ta, ta osoba to jest bardziej zdobywca. To jest osoba w karcie zdobywcy, dominatora, osoby, która lubi mieć kontrolę nad tym, co się w jej życiu dzieje, a mało tego, stricte lubi mieć kontrolę również nad wami, tak? Nad osobami, które są w jej życiu. Tak mi, kochani, w kartach wychodzi. Tak mi, kochani, w kartach wychodzi dla Was. Oczywiście, jeżeli odczyt Wam się podobał, ja, kochani, yy, czekam na łapki w górę, czekam nie, nieskromnie na łapki w górę, <laughs> czekam na komentarze od Was, czekam na wiadomości, kochani, jeżeli e, oczywiście czytanie Wam się podobało, tak? Jeżeli jesteście nowi, chcecie zostać ze mną dłużej, będzie też mi niezmiernie miło. Szykuję dla Was w ogóle rozdanie. Dawno już się noszę z zamiarem rozdania dla Was. W rozdaniu będzie na pewno biżuteria, którą będę robić z kamieni naturalnych, kochani, a w tym momencie się z Wami żegnam. Jesteśmy na bieżąco, oczywiście. Jesteśmy na bieżąco ze sobą, w kontakcie. Piszcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie moje czytania. Będzie mi niezmiernie miło. Oczywiście, jeżeli chcecie odczyty prywatne, tak jak mówię, od jutra wchodzi promocja na odczyty prywatne u mnie na kanale. Zapraszam Was serdecznie. Ja się z Wami teraz żegnam. Życzę jak zawsze wszystkiego, co najlepsze z mojej strony, w Waszą stronę, kochani. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć.